Cześć ludzie kochane, a szczególnie niepełnosprawni. Jest taka strona internetowa, na którą wczoraj zostałem zaproszony i chciałbym Wam przekazać, że są tam różne ciekawe tematy. Strona nazywa się ISPON. To jest Interaktywna Społeczność Przyjaciół Osób Niepełnosprawnych. Można się tam dowiedzieć wielu rzeczy o życiu osób niepełnosprawnych. Nawet jest jedna fotomodelka, niepełnosprawna osoba. Mają też swoje radio, to jest radio MMS, czyli muzyka miła sercu. Aj, ciekawe takie rzeczy. I słuchajcie, tutaj jest taka informacja. I na tym portalu, na tej stronie nikt nikogo nie prosił o jakąś pomoc finansową, o wsparcie, podawanie, podane są numery kont czy coś. Po prostu jest ten portal zrobiony po to, żeby ludzie zdrowi zobaczyli, że niepełnosprawni są tacy sami, tylko że troszkę inni. Tak jak ja, powiedzmy. Też taki sam, tylko troszkę inny, bo to na wózku, bo to kuleję, bo to się przewracam, bo to coś, bo to coś. Chcecie, to rzućcie okiem. Ja zaraz kopiuję od nich link i wkleję pod filmem. Dobra ludzie, trzymcie się i miłej niedzieli, ludzie kochane. Do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć.